Naprawdę niesamowicie. W deszczu, e, troszkę błotka, ale ekstra, trasa super.
Błotniście. W lesie nic nie widziałam praktycznie. I tak trochę zawisłam między taką grupką panów. Próbowałam dospawać, ale za mocni na płaskim. <laughs>
Dobrze. Ogólnie dobrze, lepiej niż wczoraj.
Tutaj na Jurze debiutujemy z wyścigiem etapowym. Bardzo fajna inicjatywa. Yy, tereny świetne do uprawiania kolarstwa górskiego. Yy, bardzo, bardzo urozmaicony teren. Yy, są odcinki techniczne i szybsze. Każdy znajdzie coś ciekawego, także myślę, że, że w przyszłych latach ten wyścig się będzie rozwijał. Mi osobiście się bardzo podoba.
Super trasa. Nie, nie dużo piasku tak jak wczoraj, ale było ok. Trzeba było uważać, ślisko.
Dzięki.
Tak było.
Było bardzo fajnie, tylko moje plecy uznały, że nie jest fajnie.
No od początku mocne tempo w sumie, próbowaliśmy uciec. I w sumie jechaliśmy taką sześcioosobową grupą. Później spróbowałem zaatakować, jechałem dwa kilometry sam. No ale później doszli mnie, no i w sumie jechaliśmy cały czas zmianami. No i ostatni zjazd techniczny, no i ucie uciekła czołówka. I zabrakło.
Mokro, mokro, ale super, rewelacja. Trasa mi się bardzo podobała, szybko, trochę samotnie, bo jechałam cały czas praktycznie, no sama, chłopaki zostali w tyle. <laughs> Także super, super.
Moi teamowi towarzysze i towarzyszka mówią, że dzisiaj było lepiej niż wczoraj.
Lepiej, lepiej.
A, nadrobiłeś minuty,
nie, lepiej. Tak, jesteśmy zadowoleni.
Mało co bym się nie... osiem kilometrów, osiem kilometrów do końca i już dziękuję, do widzenia. Połowę chemii miałem, co zjadł, to zjadłem.
Kolega tak szybko jechał, że nie miał kiedy się napić, no.
Śmierć Wenecji. Super było.
Nie ma tu takich wysokich gór, ale bardzo ciężki teren, głównie piasek, który ma bardzo dużo sił wysysa z nóg. Ciężko się po nim jeździ.
Fajnie, fajnie. No dzisiaj nam troszkę przymoczyło tą trasę, ale za to nie pyliło. W porządku. No, szybkie tempo od startu do mety, dwie godziny porządnego ścigania. Zadowolony, szczęśliwy, jutro ostatni etap.
Ładnie dzisiaj malutka jechała, zjazdy jak zwykle rewelacyjne. Trochę na podjazdach, ale zostawiamy siły na jutro.
Będzie jutro super. Nie poddajemy się.
Yy, łańcuch zgrzytał, rower zgrzytał, ale mięśnie dały rady. <laughs> Więc yy, fajnie, naprawdę fajnie. No i jutro trzeci etap, nie?